Siemanko, ja jestem Rulalos, a to kolejny odcinek z gry Grid Autosport. Yy, kolejne zawody. Jestem, słuchajcie, już po treningu, po kwalifikacjach, nie nagrywałem tego, bo uznam, że to będzie nudne. No i znając mnie, jestem oczywiście na pole position. No nie chcę się tutaj chwalić, ale udało mi się zdobyć pierwsze pole startowe.
Uciekasz konkurencji. Zajmujesz obecnie trzecie miejsce w klasyfikacji.
Ale to było wszystko po to, aby po prostu nie mieć problemów w wyścigu. Na pięć okrążeń. Powiem wam, że tor jest naprawdę upierdliwy i od razu mówię, że cieszę się, że ta gra została tak dobrze przyjęta przez was. Yy, I za chwilę przejdę do wyjaśnienia paru komentarzy, które się pojawiły pod poprzednim filmem z Grida. Oj, jakieś lagi. Ponieważ musimy sobie wyjaśnić parę rzeczy. Pierwsza sprawa to jest kamera. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kamerę, to ja już wam mówiłem, <laughs> ja nie chcę do tego wracać, to samo przeżywałem już w Formule jeden. Yy, kamera po prostu będzie taka, jaką ja uważam, że jest najlepsza. Do formuły, czyli do takiej, ta, czyli do właśnie do tej dyscypliny, co teraz jeżdżę, ta kamera moim zdaniem jest najlepsza i właśnie taka wam się podoba. Natomiast co do wyścigów w samochodach z zamkniętym dachem, zamkniętym dachem, zamkniętych po prostu, wiecie, z dachem, no to tam ta kamera niektórym nie przypada do gustu. Ale powiem wam tak, gram na kierownicy, a grając na kierownicy muszę mieć przed sobą maskę albo przed sobą po prostu drogę jak najbliżej. Nie mogę widzieć całego pojazdu, ponieważ nie będę po prostu czuł, czuł tego samochodu. No myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli ktoś, no jeżeli ktoś nie gra na kierownicy, no to nie wie, o czym mówię. Także no niestety nie będę miał kamery za pojazdem, bo to jest bez sensu. Myślę, że część prosi, ktoś prosił o kamerę na masce samochodu. Myślę, że to w ostateczności, ale wydaje mi się, że takie widzenie jak w W R C jest fajne, czyli widzenie szyby. No widzenie maski jest takie słabe dosyć, ale widzenie szyby mi się wydaje, że jest całkiem niezłe, byłoby to sympatyczne.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Yy, ktoś jeszcze napisał komentarz, że mam tu na kanale Grida i Formułę jeden, że to jakieś takie mało różnorodne. No, wiecie co? Ja mówiłem już wam jakiś czas temu, że mój kanał zmienił trochę formę i ja wiem, że to są gry bardzo mało różnorodne, że to są obie gry samochodowe, obie gry sportowe i powiem wam, że... Oj, trochę ściąłem. No i cóż, to powiem wam, że tak to akurat wyszło, no. Ja gram gry, które sprawiają mi frajdę, sprawiają mi frajdę najbardziej głównie te gry samochodowe. A jeżeli są osoby, którym się nie podobają dwie gry samochodowe, no to właśnie dla nich jest przewidziany live. I tak sobie właśnie pomyślałem, że chyba nie będę robił z Formuły jeden, bo jeżeli aż tak część narzeka, że są gry tak mało różnorodne, no to nie będzie live'a z Formuły jeden. I myślę, że on byłby trudny do zrealizowania, bo wiecie, w Formule jeden tak trochę pauza głupio zrobić i tak dalej. Także myślę, że live prędzej byłby z Minecrafta albo z Far Cry'a. To byłoby prędzej.
Ym, to było tyle, jeżeli chodzi o to pytanie. Aha, ktoś też mi napisał, ja tu sobie mam taką kartkę i tam widzę po prostu, co kto napisał. Ktoś napisał też, że fajnie, że zakończyłem skoki narciarskie, bo się stały nudne. Szczerze, nie dziwię się, że zaczęły się robić nudne, ponieważ zacząłem wszystko już wygrywać, każde zawody, no to to było nudne. Tutaj, no wiadomo, no teraz też jestem na dobrej pozycji. Ale widzicie, tutaj czasami muszę wykonywać zadania od sponsorów, to mi się coś wyświetliło właśnie teraz. I no czasami po prostu muszę być na przykład, nie wiem, cały czas pierwsza albo coś takiego. Ale będę się stawał, starał dawać trochę fory. Albo podwyższać poziom trudności, też to będę jeszcze robił. Żeby nie było za prosto. Także cóż. Cieszę się, że ta gra została tak dobrze przyjęta i że jest tak fajnie. Co do tego sterowania, to jest ono popieprzone strasznie, powiem wam szczerze, naprawdę. To jest tak bez sensu. Masakrycznie trudne jest to sterowanie. To tak łatwo prowadzi samochód w poślizg. Jak czytam recenzję, to niektórzy narzekali, że hamowanie pół kilometra, pięćset metrów czasami z prędkości dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Co wiecie, no nie wiem, czy to jest prawda w realnych samochodach, szczerze. Ale cóż, wygraliśmy wyścig! Już wygraliśmy, chciałem coś powiedzieć.
Bezpośredni rywal pokonany, a runda wygrana.
Oje, bezpośredni rywal, proszę państwa, pokonany, super! I w klasyfikacji kierowców jesteśmy na miejscu trzecim. No, będziemy walczyć z tym Szkotem. Ktoś też powiedział, że Grid to jest połączenie F jeden dwa tysiące trzynaście, Dirta trzy i Grida dwa. Coś w tym jest, powiem wam szczerze. No widzicie, że mamy tutaj wyścigi yy, formuły, mamy tutaj wyścigi endurance, wyścigi samochodów W T C C, podobnych bardzo. To nie jest to samo, ale bardzo podobne to jest. Także coś w tym jest, powiem wam szczerze. Dirt trzy to były chyba takie rajdy, nie? Coś, te, coś też takiego było. No nie wiem, czy to przypomina trochę rajdy, no nie wiem, powiem wam szczerze. Ym... I teraz tak, żebym się nie pomylił w imionach. Yy, kolejne osoby prosiły o pozdrowienia. No spodziewałem się tego, że będzie tego coraz więcej. Yy, I tak, o pozdrowienia prosił Jakub Maciejczyk, także pozdrawiam serdecznie Jakuba Maciejczyka. I jeszcze jedna osoba prosiła o pozdrowienia w Formule jeden, ale już, je, już ją pozdrowię. Mariusz Szymański. To są dwie osoby, które prosiły mnie o pozdrowienia. Wiecie co, wykonuję takie prośby, bo może część z was, nie wiem, czuje się wtedy lepsza, nie wiem, <laughs> jak to powiedzieć. No cóż, zaczęliśmy kolejne okrążenie.
To prowadzenie.
Yy, pograłem sobie jeszcze pomiędzy tym odcinkiem a poprzednim w grę tą, czyli w Grida. I jest ciekawie, powiem wam szczerze, jest ciekawie. Mam do was takie pytanie jedno. Nie wiem, czy mieliście taki sam problem, ale czasami jak gram, właściwie czasami, czasami się tak zdarza właśnie, yy, jak nie nagrywam, to jest taki moment, że po prostu gram yy, i nagle gra, jest taki lag, czyli klatkowanie jest, jest taki jeden lag, yy, robi się czarny ekran. O, właśnie teraz to się stało. Słuchajcie, jestem z powrotem. Właśnie miałem ten błąd, słuchajcie, ja teraz, ja przed chwilą wyłączyłem grę, gra mi się wyłączyła. Yy, i znaczy, nagrałem od nowa, znaczy się, na szczęście się save nie usunął. Tylko wyścig ten od początku zacząłem.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Ale to jest po prostu taki pech, słuchajcie, akurat o tym błędzie zacząłem gadać, akurat się pojawił. Że po prostu jakby tak się zatrzymała gra, jakby się znów wznowiła, tyle że nie ma obrazu. I jeżeli kogoś by to bardziej interesowało, to chodzi tutaj o sterownik Kernel Mode Driver. I jeżeli ktoś miał taki sam problem, bardzo proszę, niech mi napisze. Bo powiem szczerze, że to mnie zaczyna irytować. Ja myślałem, że to ten problem będzie mnie tylko, że tak powiem, dręczył, kiedy nie będę nagrywał. To się okazuje, że nawet w czasie nagrywania to się takiego potrafi stać. Trochę mnie to zmartwiło, nie ukrywam. I to nie jest pierwszy raz, słuchajcie. Także napiszcie mi, jeżeli coś takiego by wystąpiło. Takie samo coś pojawiło mi się w Gridzie dwa. Dokładnie taki sam błąd. I nawet w Formule jeden mi się czasami takie coś zdarzyło, także napiszcie mi, jeżeli ktoś miał taki sam problem.
Zaliczasz najszybsze okrążenie tego wyścigu.
Bo jeżeli, no, będziemy... Jeżeli po prostu będzie mnie to dręczyć, no to się trochę, nie ukrywam, będę irytował. No i nie jest to miłe. Całe szczęście, że się w ogóle nagranie nie, w ogóle nie zepsuło. Już miałem tak po prostu obawę, że mi się nagranie zepsuło i będzie masakra, ale na szczęście nie. No cóż. Powiem wam, że naprawdę trzeba uważać, jak się najeżdża na tarki, bo tarki są tak śliskie, że jeszcze przy skręconych kołach, no to to jest masakra. Że auto tak wpada w poślizg, że to jest masakra jakaś, po prostu masakra. Wiele osób właśnie narzeka na sterowanie w tej grze, że jest ono powalone, no i tu się z wami zgodzę, no jest powalone, no patrz, no jak, no wjeżdżam w zakręt, od razu poślizg, nie? Ja nie wiem, czy tak jest faktycznie w wyścigach, ale jeżeli tak jest faktycznie w wyścigach, no to współczuję. Ale nie wydaje mi się, tu jakby, jakby nie było przyczepności w ogóle aerodynamicznej, a w bolidach powinna być aerodynamiczna. Bardziej aerodynamiczna niż mechaniczna, bo mechaniczna to są koła. Aha, i wiem, wiem co, słuchajcie, pojawiły się przepisy na, na przyszły rok, co się zmieni w Formule jeden, ale o nich powiem, myślę, w odcinku z F jeden. Ależ tam będzie zmian, o matko święta, będzie ciekawy sezon, wam powiem, od razu mówię. Naprawdę, będzie ciekawie się działo.
Okej, trójeczka. Bardzo fajnie się gra, naprawdę. Znaczy gra się bardzo przyjemnie, tylko trzeba się po prostu tego sterowania nauczyć, przyzwyczaić się do niego. Jak się do niego nauczymy, to jest miło i sympatycznie, więc nie jest aż tak tragicznie. Proszę Państwa, kończymy ten wyścig. Jest zwycięstwo, drugie zwycięstwo w tym odcinku. Jest! Jest moc! Udało się zwyciężyć. Czas cztery minuty dziewiętnaście sekund.
Razem. Wspaniałe zwycięstwo.
I w klasyfikacji kierowców... O, jednym punktem, no nie wierzę, straciliśmy jeden punkt. Ach, kurczę. Okej, wszystkie cele w... wykonaliśmy od sponsorów. Punkty doświadczenia. Yeah! Koniec pierwszego sezonu.
To był świetny sezon.
Coś krótki ten sezon.
Twój zespół ma powody do zadowolenia. Wszystkie założenia zostały zrealizowane, a reszta teamów przekonała się, że nie ma z tobą żartów.
Wow. Okej. Nawet nie wiem, co się teraz stało. Postępy w karierze. Aha, wiem, co muszę zrobić. Muszę, słuchajcie, w każdej dyscyplinie wystartować, więc teraz sobie zmienimy
Świetna robota. Realizacja celu zespołowego w następnym sezonie możesz podążać już obraną drogą albo Endurance to ekscytująca i wymagająca dyscyplina.
na Endurance. Tak myślę. Bardzo długie wyścigi to są. O, dobra. Challenge, to sobie weźmiemy.
Razer Motorsport szuka nowego członka zespołu. Jest miejsce dla ciebie. Rzuć okiem na ofertę.
Niż Razar Motorsport, o Jezu. No to jest lepsze, tu są większe cele. Uuu. Dobra, jedziemy, proszę Państwa, z wyścigami Endurance. Endurance lubię całkiem, polubiłem po Le Mans strasznie. To są właśnie takie długie wyścigi. I one są chyba na czas, także tutaj będzie ciekawie. Yy, Yas Marina, tor międzynarodowy. Czyli nie ten Grand Prix. Ja sobie, słuchajcie, zrobię tylko kwalifikacje i za chwilę znów będę nagrywał. Dobrze, słuchajcie, jestem już. Jestem po kwalifikacjach, siódma pozycja, więc nie jest źle. osiem minut będzie trwał wyścig. I testowałem kamerę właśnie. Taka? Taka na pewno nie. Czy taka?
Nie mamy w tym sezonie dużego ciśnienia. Celujemy w co najmniej piąte miejsce.
Mi się wydawało, że to jest fajna. O Jezus, oj, oj, oj. W takich wyścigach nie można tak cisnąć, bo trzeba też dać trochę fory, są takie momenty. A tutaj zmieniam biegi przy... Nie na łopatkach, także będzie śmiesznie.
I patrz, zobaczcie sobie w prawym dolnym rogu macie takie cyfry, widzicie, takie zielone macie prostokąty. To jest, słuchajcie, zużycie opon, to jest bardzo ciekawe. Ojej, ściąłem trochę. Że im dalej będziecie w wyścigu, znaczy im wyścig będzie zmierzał bardziej ku końcowi, tym opony będą bardziej zużyte, to jest ciekawe. Czyli czy wolicie taką kamerę, czy taką? Ale wydaje mi się, że ta, ta w sumie też nie jest zła, ale tamta jest chyba lepsza, taka bardziej realistyczna. O Jezus. Musimy użyć retrospekcji, bo się zagapiłem. Będę coraz mniej używał, powiem szczerze. Mam nadzieję, że tak się uda. Widzicie, to jest tor Yas Marina, tu też się ścigaliśmy już w formule. Na razie tylko raz. Ale wkrótce będzie tutaj wyścig. Także będzie ciekawie. I ciekawe, czy jak wam się bardziej podoba. Czy podoba wam się bardziej tutaj, czy, czy w Formule jeden? To jest też ciekawe w sumie. Oj, ściąłem, ściąłem. Bo też źle nie wygląda, powiem szczerze. Yy, pokażę wam, aha, od razu tak mówię, taki mam plan, że na razie wam pokażę wszystkie te serie. Czyli po Endurance przejdziemy do jeszcze jakiejś innej, pewnie do tych, yy, tych podobnych do W T C C. Czyli do tych samochodów z dachem. Takich, ale nie Endurance. Yy, a potem dopiero przejdziemy do innych serii, wiecie? Potem przejdziemy do jakichś innych jeszcze. I potem dopiero będziemy je, robić jakieś inne. No, że jestem jeszcze na takim etapie, że mi się myli, gdzie jest <laughs> bieg do góry, gdzie w dół.
Twoja prawa tylna opona jest zużyta w trzydziestu procentach.
No, dostałem informację, że prawa tylna opona jest zużyta w trzydziestu procentach.
Tutaj widzicie, też są ważne kwalifikacje, żeby od razu wystartować jak najlepiej. Jak się przebiłem o dużo pozycji, więc nie jest źle. Ojojoj. Na szczęście kierownica jest bardzo lekka i się fajnie prowadzi. O, się przytam, ten McLaren jest jednak. To jest McLaren ogólnie. Widzicie? W sumie z tej, z tej kamery więcej widać zdecydowanie. Ale tamta mi się kojarzy z rajdami piekielnie. Piekielnie mi się kojarzy z rajdami, powiem szczerze. I po prostu tutaj w tej kamerze się czuję, jakbym był kierowcą, nie? A w tamtej tak trochę na siłę. A w tej no muszę być kierowcą, skoro mam szybę, nie? No wiecie, o co mi chodzi pewnie. Muszę uważać na to ścinanie, kurczę. Jeszcze trzy minuty trzydzieści sekund do końca tego wyścigu. Na tym właśnie polegają wyścigi Endurance, no tylko że na przykład, wiecie, w Le Mans były dwadzieścia cztery godziny. Jest to naprawdę ciekawe. Szkoda, że nie ma tutaj Le Mans, powiem wam szczerze. Naprawdę szkoda, tego żałuję. Oj, szybszy jest tamten McLaren. O, jakiś samolot leci, widzicie?
Mam info o pozycjach. Nasz zespół dobrze sobie radzi. Mamy spory zapas punktów.
Jakieś arabskie linie lotnicze. <laughs> Wesley jest liderem, tak go będę chyba nazywał. Zobaczcie, jak to się ślizga, no to jest jakaś masakra. Ściąłem. Nie, nie uznał mi ścięcia. <gasps> Jo, patrzcie, prawa tylna opona jest niestety już poniżej pięćdziesięciu procent. Niedobrze. I to, co mi się tutaj też podoba, że na przykład jak wyjedziecie poza tor, no to was nie spowalnia.
Mam dla ciebie informację o pozycjach kierowców. Nasz zespół zgarnia dużo punktów.
W sensie, że na przykład wyjedzie, wyjechałem teraz poza tor, ale mogę jechać dalej.
Tak trzymaj.
A nie, że jak w Formule jeden, że jak tak bym wyjechał, to od razu mnie spowalnia, nie? Wiecie, że... No nie, niby ściąłem zakręt i niby mnie spowalnia, no bez sensu.
To jest zupełnie inna dyscyplina niż widzicie formuła. O wiele gorzej się tutaj czuję, nic dziwnego, bo ścigam się głównie w formule, prawda? W Formuła jeden przecież tam już tyle wyścigów przed, za nami. Chyba czterdziesty piąty wyścig to był w Japonii z formuły, także dużo tego już było. I to była tylko kariera, a gdzie reszta? W takich wyścigach ja się w ogóle w sumie nie ścigałem. Także tutaj nie będziemy dawali fory, będziemy cisnąć na maksa. Będziemy od razu na starcie tam, tam wszystkich wyprzedzać.
Informacje o aktualnych pozycjach. Nasz zespół dobrze sobie radzi. Mamy spory zapas punktów.
Okej, tam jakiś spory zapas punktów mamy nad kimś, nie wiem nad kim dokładnie. Matko, ale masakrycznie. Wiem, że to może już opony, trzydzieści sekund. Łoj. Opony. Opony, kurczę. Opony, to już akurat opony mi tutaj świrują, powiem szczerze. Ale to jest akurat fajne, że jest zużycie opon. Tylko czemu ono jest tylko w Endurance? No to nie wiem. Tego akurat nie rozumiem.
Tylne opony są średnio zużyte.
Średnio, chyba mocno średnio. He. I koniec! Koniec wyścigu Endurance. Jesteśmy na trzecim miejscu, także całkiem nieźle, naprawdę brawo.
Świetnie, twój bezpośredni rywal pokonany.
Polska!
Świetnie ci poszło.
Przejechaliśmy dwadzieścia kilometrów.
Nie można tego niestety powiedzieć o twoim partnerze.
Jest moc. Dobra. Wiecie co, tak sobie myślę, że odcinek już jest dosyć taki w miarę, w miarę długi. Także cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. W przyszłym kolejne wyścigi, myślę, Endurance. Ym, ponieważ po prostu już odcinek myślę, że, że już długo trwa. Kolejny wyścig to na torze Autodromo do Algarve. Sobie na spokojnie zrobię też kwalifikacje, trening i tak dalej. Także cóż, trzymajcie się, dzięki za oglądanie tego odcinka jeszcze raz. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie filmik i trzymajcie się. Cześć!